Czekaliście cały tydzień na ciąg dalszy tej wspaniałej historii. Ja w sumie też, ale tak, jesteśmy znowu w dniu piętnastym, proszę Państwa. I jak sami widzicie, troszeczkę się zmieniło tutaj na naszej planszy. Przyszła ekipa sprzątająca, która ogarnęła cały ten bajzel z tytanozaurem oraz spinozaurami. Szybko załatali dziurę, bo tak, bo tak sobie wymyśliłem i koniec. Mamy też ekipę, która przyjechała, no i tutaj zaczynają coś budować. No ale tak, spinozaury zostały pojmane, mamy też tytanozaura, a my przechodzimy do dalszego otwierania naszego zajebistego kalendarza. Tak, to już troszeczkę jest grubymi nićmi szyta ta moja historyjka, ale kto by tam patrzył, piętnasty dzień, piętnasty dzień i dzisiaj mamy co? Mamy Atrociraptora. I tak on się, proszę Państwa, prezentuje. Czy mieliśmy już Atrociraptora chyba w tym pudełku? Chyba tak. Niestety nie pamiętam. Całkiem ładnie pomalowane, oczywiście oczu brak, bo po co, nie ma pomalowanych pazurów. No, Atrociraptor jak każdy inny. Ale czy znajdzie się dla niego miejsce tutaj w tej historii? Tego dowiecie się w kolejnym odcinku, tak więc zostawcie koniecznie łapkę w górę, oczywiście subskrypcję i komentarz, jak macie ochotę. Tak więc widzimy się już niedługo.